Witam moi drodzy, przychodzę dzisiaj z rozkładem takim uniwersalnym, bo tutaj ogólnie zebrałam informacje energetyczne, które pojawiły się teraz przy bieżącej energii i będzie tutaj kilka aspektów, kilka wątków. Wiadomo, że nie każdy wątek będzie dla wszystkich, chociaż może dziewięćdziesiąt procent tutaj dla kogoś będzie, ale na pewno no sto procent ciężko, dlatego że tutaj są wątki oddzielne, aspekty oddzielne, które nam się tutaj pokażą i tworzą pewną konkretną informację do konkretnych osób, ale to nie wszystko jest dla wszystkich, wiadomo. Więc w taki sposób, w takiej formie zrobimy sobie dzisiaj czytanie, rozkład uniwersalny. Już około dwa razy taki filmik był na moim kanale nagrany, więc już taka forma była. Dobrze, moi drodzy, co my tutaj widzimy w takim razie? Pierwsza informacja jest taka, że niektórzy z Was muszą być świadomi tego, że tracą siły pod wpływem pracoholizmu albo zbyt dużych obowiązków zawodowych. Już macie, że tak powiem, ostrzeżenie, bo dziesiątka ognia jest to karta ostrzegawcza, że jest ostatni dzwonek na to, żebyś zwolnił i żebyś zbastował. Tutaj za dużo na siebie bierzecie obowiązków zawodowych, kariera tutaj mi się pokazuje. I powiedziałabym, że niektórzy już nie, nie, nie umieją postawić, że tak powiem, granicy umiaru, tak? Czyli możecie przesadzać, możecie być za bardzo nastawieni na karierę, bądź po prostu za dużo obowiązków macie na głowie i to Was wycię-, wycieńcza Twój organizm już. Musisz być tego świadom, bo yy, tylko Ty możesz tutaj coś zrobić, nikt za Ciebie tego nie zrobi. Tutaj jest za duże wejście w taki pęd y, zawodowy i albo jest Ci to narzucane w pracy, albo to Ty sam nakręcasz to wszystko, ale to Cię bardzo osłabia, musisz być tego świadom, bo masz ostrzeżenie w tym momencie. Druga informacja jest taka, że są jakieś przeszkody losowe, bądź będą jakieś przeszkody losowe, losowe ku temu, żeby jakaś relacja się y, rozwinęła albo żeby szła do przodu. Wiecie, z przeszkodami losowymi my nie dyskutujemy, dlatego że tutaj nie chodzi o to, że my możemy to zmienić, tylko nie możemy, bo to jest przeszkoda losowa. Czyli tak naprawdę odgórnie jest to zrobione, bo tak góra to widzi i taka jest, że tak powiem, sytuacja, że to wyjdzie Ci na dobre. Natomiast generalnie tutaj mogą być to też relacje karmiczne, różnego rodzaju, rodzaju związki duchowe, bo mamy przy tym doświadczenie życiowe, ale zdecydowanie tutaj mogą być jakieś blokady i wystopowania relacji romantycznych. Jeżeli na przykład liczyłeś, liczyłaś, że po jednej, dwóch randkach już jesteście związkiem, będziecie związkiem, to tutaj mogą się troszkę te rzeczy, że tak powiem, opóźnić. Jeżeli czekasz na jakiś kolejny etap w swoim już związku, takim powiedziałabym, który istnieje, to też musisz być świadom, że być może będą ku temu przeszkody losowe i trzeba będzie poczekać. Co my tutaj dalej mamy? Dalej mamy wątek osób, które tak naprawdę Doskonale wiedzą, że muszą się od czegoś uwolnić z przeszłości i to jest wątek romantyczny. Tutaj chodzi o uzdrowienie, uleczenie siebie i odejście od jakiejś przeszłości raz na zawsze. No mniemam, że tutaj chodzi o relacje, no bo jeżeli pokazuje mi się rycerz wody, no to jest tutaj e, zdecydowanie miłość, uczucie, tutaj jest jakaś relacja. Natomiast przy paziu ziemi i uwolnieniu jest powiedziane, że najwyższy czas, żeby przepracować rzeczy z przeszłości, które cały czas siedzą i siedzą. Leżą i czekają na przepracowanie, przepracowanie, uzdrowienie i uleczenie. Możecie tego w ogóle nie robić, możecie być świadomi, że trzeba to zrobić, ale z racji trudności i takiej e, sytuacji niewygodnej, no bo to nie jest łatwe, prawda? To jest na nowo jak gdyby zetknięcie się z emocjami, które miały miejsce przy danej relacji. To nie jest w ogóle e, łatwe, bo to jest niekiedy rozdrapywanie ran, żeby one się raz na zawsze zabliźniły w odpowiedni sposób. Więc tutaj rzeczywiście taka informacja dla Was jest i to jest niezbędne do tego, żebyś poszedł dalej do przodu w życiu. Jeżeli się nie uwolnisz raz na zawsze od tematu z przeszłości, nie idziesz do przodu. Czyli tak naprawdę przyszłość jest wtedy, można powiedzieć, zawieszona i cały czas tkwisz jak gdyby w takim czasie pomiędzy przeszłością, a pomiędzy teraźniejszością. Ale przyszłość tutaj do Ciebie nie przychodzi. Cały czas na, bież- na bieżąco żyjesz, a chyba nie o to chodzi, prawda? Tutaj należy uleczyć i uzdrowić rzeczy z przeszłości. Co my tutaj dalej mamy? Niektórzy z Was, to się tyczy osób w relacjach. Niektórzy z Was obawiają się, że partner, partnerka Was oszukuje i że ma przed Wami ukrytą osobę trzecią. Jest tutaj karta Księżyca, która o tym świadczy i karta dziewiątki powietrza, czyli tak naprawdę Wasze myśli i y, tak naprawdę produkowanie negatywizmu w głowie. Moi drodzy, mówiłam y, pięćdziesiąt razy albo i więcej, że jeżeli coś mielisz w głowie i jest to negatywne, to poprzez myśli możesz to zrealizować, możesz to urzeczywistnić. I to Wam mówię non stop. Uważajcie na swoje myśli, uważajcie na to, jak myślicie i w jakim kierunku i jakiego rodzaju myśli posyłacie w eter. To jest ważne. Nie wszyscy sobie zdają z tego sprawę, że nie, niektóre rzeczy w Twoim życiu moż, mogą wyglądać tak, jak sobie na nie zapracowałeś myślami. Widzicie, na pewno byście tego wprost nie chcieli. Jeżeli bym Was spytała, czy chcesz swoimi myślami wykreować, żeby on Cię zdradził, żeby, nie wiem, posypała Ci się kariera, żeby nie przyznano Ci jakiegoś stypendium, no na pewno byś nie chciał. A nieświadomie możesz tak robić, że sabotażujesz siebie w tej sytuacji przez to, że wysyłasz negatywne myśli i negatywną energię. I tu jest to samo pokazane. Niektórzy z Was mogą się zamartwiać, że Wasz partner, partnerka kogoś ma i generujecie te lęki, obawy, Jeżeli masz silną, jeżeli masz dużą siłę motyw- nie motywacji, tylko manifestacji, to Ty to w pewnym momencie wymanifestujesz, o ile już to się nie dzieje. Więc moi drodzy, nie krakajcie i nie sabotażujcie siebie, bo możecie mieć to, czego się najbardziej obawiacie i boicie. Musicie zmienić poziom myślenia, musicie zmienić sposób myślenia, bo to jest istotne. Tutaj jak widać możecie niestety, ale przez własne myśli niekontrolowane stworzyć sytuację, której byście nie chcieli. Sprawiedliwość, piątka ziemi i rycerz ognia. Tu jest zwrot jakiejś karmy, tylko wiecie, Was jest za dużo teraz przy ogólnym czytaniu, żeby Wam powiedzieć, czy będziecie mieć tą karmę negatywną, czy pozytywną, ten zwrot. Ale tutaj rzeczywiście y, będzie zwrot jakiejś karmy, czyli będziecie rozliczani za jakąś konkretną relację y, i będziecie też być może rozliczani za karmę indywidualną i wtedy jak gdyby y, to jest trochę inny rodzaj karmy, ale też może być tak w karcie sprawiedliwości. W zależności jak się zachowywaliście i jak postępowaliście. Jeżeli dobrze, zwrot karmy będzie pozytywny. Jeżeli negatywnie, wiadomo, że to będzie zwrot negatywny. Więc ja tutaj nie będę dalej tego wątku przedłużała, bo tu jest po prostu zwrot karmy. To jest informacja o zwrocie karmy. E, dobrze, co, co tu jeszcze jest powiedziane? Powiedziane jest to, że w najbliższym czasie do Twojego życia przyjdzie osoba losowa. Nie musi być to koniecznie damsko-męska sytuacja, to może być każdy. Rycerz ognia to jest osoba, która ma wejść do Twojego życia, żeby troszkę te Twoje zastałe energie poruszyć albo zmienić w Tobie pewne takie podejście ukierunkowania i jak gdyby modyfikację Twoich pewnych, nie wiem, sfer w Twoim życiu. No, rycerz ognia jak przychodzi, to przychodzi z pełnym impetem, z motywacją i on potrafi na człowieka podziałać. Pomimo iż zazwyczaj jest to osoba, która krótko w naszym życiu zagości, to mimo wszystko robi dużo dobrego, bo zaszczepia w Was taką, powiedziałabym, energię, energię motywacji, energię takiego yy, kopa energetycznego po prostu. Więc tutaj rzeczywiście ktoś taki w różnych postaciach i w różnych rolach do Twojego życia może przyjść. Co jest dalej? Rydwan, dziewiątka ognia i pustelnik. Może się nie udać jakaś podróż, albo podróż może nie dojść do skutku. Czyli powiedziałabym, że jeżeli się gdzieś wybieracie, to w ostatnim momencie albo nieco ciut wcześniej może się okazać, że niestety, ale wyjazdu nie będzie. Albo ktoś do Was nie przyjedzie, tak? Bo też tak może być, że czekacie na kogoś i jest już to zaplanowane, a okaże się w rezultacie końcowym, że ta osoba po prostu się nie pojawi, bo nie będzie mogła z różnych przyczyn przyjechać. Jeżeli to wy jedziecie na podróż, w podróż, to też może być tak, że Nie pojedziecie, po prostu nie pojedziecie. Natomiast, moi drodzy, co tu jeszcze jest powiedziane? Powiedziane jest to, że niektórzy, inne grupa, inna grupa może pojechać, ale będzie to podróż nieudana. Więc też w taki sposób mi się to pokazuje. Jeżeli czekacie na jakieś zwieńczenie swojego dzieła, albo czekacie na to, żeby dostać jakieś, nie wiem, publiczne owacje, albo żeby ktoś Was docenił, to jeszcze nie teraz. Tu jest powiedziane, że musisz być cierpliwy, cierpliwa i musisz przede wszystkim poczekać, aż to się zadzieje. To nie będzie na już. Uważam, że do y, trzech, czterech tygodni to się nie zadzieje. To jest troszkę dłuższa perspektywa, ale mam wrażenie, że Ty osiągniesz tutaj swój cel i będziesz jak gdyby miał to uznanie, ale jeszcze nie teraz. Być może będziesz musiał na to poczekać dłużej, aniżeli planowałeś, aniżeli byś chciał. Czyli tutaj na wagę złota się kłania cierpliwość, po prostu kłania się w pas cierpliwość. Szóstka wody, królowa ognia i marzyciel. Tutaj dla niektórych z Was jest nowa droga życia Twojego dziecka. Czyli może być tak, że dziecko na przykład wylatuje z gniazda albo idzie na jakąś tam, wiecie, nową uczelnię, w ogóle pierwsza praca albo pierwsza szkoła wyższa. No tutaj są różne y, sytuacje w zależności ile dziecko ma lat, ale tutaj rzeczywiście przy Waszym dziecku jest nowy rozdział. Może być też tak, że dziecko po prostu się ożeni albo wyjdzie za mąż i to też jest nowy rozdział. Może być tak, że dziecko będzie się spodziewało dziecka. Ale jeżeli tutaj y, nie jest to związane z dzieckiem, bo nie wszyscy dzieci mają, prawda? Niektórzy są jeszcze też w takim wieku, że nie mają jeszcze, to tu jest informacja, że coś z przeszłości wróci do łask. Czyli jakaś energia, która została pozostawiona w przeszłości albo z przeszłości, powraca i jest możliwość nowego początku w tej sytuacji. Ale nie mylcie tego z tym, że wraca były, bo tego nie widzę. Ja tutaj widzę jakąś energię z przeszłości, coś wraca z przeszłości. Czyli może być tak, że jakieś pomysły, które były zawieszone, albo Twoje marzenia z dzieciństwa, albo to, co zawsze chciałeś osiągnąć, to, co na przykład musiało być w pewnym momencie z Twojego życia odcięte, bo trzeba było się innymi rzeczami zająć. Tutaj wraca jakaś energia z przeszłości w postaci jakichś, nie wiem, działań, przedsięwzięć, spełnionych marzeń, tak? I to jest nowa energia, która powraca. I tutaj na nowo bierzesz się za temat, na nowo podejmujesz ten temat i na nowo być może realizujesz się w tym temacie. I ten temat może być rzeczywiście ostatecznie zrealizowany, jeżeli nigdy nie był, jeżeli nigdy nie było możliwości, żeby czegoś na przykład dokończyć. Więc tutaj, moi drodzy, jest to taki rozkład ogólny. Wątki nam się pokazały, które tutaj chciały nam się pokazać. Prosiłabym o łapki w górę i komentarze, jeżeli filmik się podobał. Ostatni dzień na promocję, dwa pytania za pięćdziesiąt złotych. Jeżeli ktoś jest chętny, to zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam, Oliana.